Patrz, on jedzie do przodu, nie? Patrz. Co tu się dzieje?
If you want to know about the real life
To jest ciekawa historia, że w tym miejscu sprzedaje się rzeczy, które zostały skradzione. Aktualnie cały świat mówi o tym, jak jest zła jakość powietrza w Delhi.
and why we are here, we are here to complete our mission. Humayun's tomb, it's the inspiration of Taj Mahal. For best chai and best mango lassi. I can say the best place in the world. So come and join me. And they only work for five hundred rupees per day.
Jeśli taka krowa stanie na środku drogi, to po prostu cały ruch uliczny zostaje wstrzymany.
I learned English uh, by people. So in my whole life, I never been in school.
Dzień dobry kochani, witamy dzień następny. Trochę z zaskoczenia was tak wzięliśmy, że od razu następny dzień, ale wczoraj sporo się działo, ponieważ wyszliśmy z Vinodem jeszcze na małe towarzyskie spotkanie. Obgadaliśmy temat naszych następnych planów i pewnej współpracy, która także przed nami.
Vinod to kierowca tuk-tuka w Delhi, lokalny przewodnik, który pewnego dnia przez przypadek spotkał na ulicy polskiego youtubera podróżniczego Casha. Od czasu publikacji jego odcinków Vinod zyskał ogromną sympatię wśród Polaków, którzy z chęcią odwiedzają go w Delhi, a on sam odwiedził Polskę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i była to jego pierwsza zagraniczna podróż.
Co by nie mówić, witamy dzień następny, a dzisiaj pod moimi ustami widzicie maskę. Niestety, to nie są dobre wieści, ale aktualnie w Delhi smog jest największy na świecie. Wskaźniki przekroczyły poziom czterystu, co oznacza, że jest to absolutnie niebezpieczne, dlatego te maski od teraz znajdują się na naszych twarzach. To można było zauważyć. Jak leciałem dronem wczoraj. Co tu się dzieje? Ojejku. Yy, no, ciężko się skupić na ulicach Delhi, więc jedziemy. Wiecie, muszę pozbierać myśli. Dasz mu coś? Daj mu coś.
Dwadzieścia mam.
Eee, jedziemy w stronę Vinoda, bo dzisiaj e, postaramy się zobaczyć, w jaki sposób Vinod pracuje z turystami, z polskimi turystami. E, więc dzisiejszy dzień będzie także e, z Vinodem, ale trochę z takiej bocznej perspektywy, ponieważ wczoraj nie widzieliśmy starego Delhi i dzisiaj właśnie mamy taki mały plan, aby zobaczyć to stare Delhi. Jesteśmy po śniadaniu. No i jedziemy. Zobaczcie na ten smog.
Aktualnie cały świat mówi o tym, jak jest zła jakość powietrza w Delhi. To jest hit absolutny, że za każdym razem, kiedy wchodzi się do tuk-tuka i pyta o miejsce, oni zawsze odpowiadają: tak, tak, wiemy, gdzie to jest, wiemy, gdzie to jest. Mija trzydzieści sekund i oni się gubią. I trzeba ich dosłownie prowadzić z nawigacją, co właśnie robi Dominika. Gdy oni nie wiedzą, co zrobić, to improwizują. A kiedy improwizują, to jedziesz w kółko. Więc jest ciekawie. A tutaj znowu przejeżdżamy przez takie piękne dzielnice Delhi. Idzie, idzie, idzie. Hi, brother. Hi.
Hi.
Yeah.
Stop for picture.
Hi, Rahul. <laughs>
Hello. Hello.
How is your day? It's good?
You are here? You didn't know that. <laughs> Magic.
<laughs> Okay.
Wait, wait, wait.
Okay.
One
Okay.
and next two, three, four. But no need.
Okay.
Okay.
Okay. One.
So like a two and three is good.
Okay. Działa to tak, że tutaj jest normalnie sprzęgło, jak w motorze. Biegi są na manetce, trochę inaczej. Hamulec jest pod nogą.
You start to slowly, slowly. Okay.
Nie. Mój debiut w tuk-tuku.
You have a new job.
<laughs> No i mam nową robotę.
Humayun's tomb, it's one of the biggest tomb we have around the town, where are about hundred twenty-seven dead bodies are has been buried from one entire family. This tomb is belongs to the Second Empire, who been ruled northern part of India. Taj Mahal has been built up for his one of a favorite wife.
One.
Do you know?
Okay. One.
Do you know what's mean a favorite? So that means entire in his life, he has a several different wives.
Mm-hmm.
How she become favorite? Because she was the only lady who given him fourteen different kids. The only sad thing is when she got her first marriage to this gentleman, she was in very young age. She was the age of thirteen. She also died in very young age when she was only age of thirty. So between, between thirteen to thirty, she's giving birth every single year.
Mm-hmm.
Shah Jahan, who was the owner of the Taj Mahal, he decided to build something for her and leave a symbol of the love. So one day he was here in Delhi with some reason, went to Humayun's tomb. Then he got whole idea from here how to build a Taj Mahal in city Agra. Okay? So Humayun's tomb, it's the inspiration of Taj Mahal. This is the real Taj Mahal we have on planet.
Zobaczcie, wszystko jest za mgłą. Nie wiem, jak to oddaje kamera, ale to jest naprawdę blisko. Wiecie co, to też... Co ta pani...
Co ta pani robi? Tu się pije wodę, czy liże się kratkę? Nie wiem, po co liże się tą kratkę. Może ma to jakieś większe znaczenie? Ale widzę, że niektórzy po tym chodzą, więc może nie ma to większego znaczenia. Co nie zmienia faktu, że ten smog bierze się z różnicy temperatur. To nie jest tak, że cały rok w Indiach jest taki smog. To nie jest normalne. I aktualnie zajęcia w szkołach są odwołane, co świadczy o pewnej sytuacji nadzwyczajnej. Oczywiście wynika to z fizyki, jest chłodniej, jest zima, więc te ciepłe masy powietrza, w tym te masy spalin, zostają na dole i nie idą do góry. A do tego e, brak wiatrów, no i mamy taką zawiesinę w powietrzu. Tymczasem wchodzimy do środka. No ładnie. To jest miejsce, tak jak Vinod mówił, e, które e, jest inspiracją do powstania Taj Mahal. Nie można przejść obojętnie. Teraz podążamy w stronę Starego Delhi.
Where they sell like stealing things.
O.
They, they stole, they stole different part of the city and sell here.
Really?
Yes. Something in the city, you're gonna find back here.
Nasza przygoda w Starym Delhi zaczyna się na targu, gdzie handluje się kradzionymi towarami. To trochę przerażające, ale i zaskakujące miejsce, gdzie możesz spróbować odzyskać to, co straciłeś w innych częściach miasta. Na szczęście nasz bilans strat nie jest wysoki. Uliczni złodzieje, jak wszędzie, wykorzystują chwilę nieuwagi. Dobre przygotowanie do podróży pozwala uniknąć wielu nieprzyjemnych incydentów. Osobiście czułem się bardziej nieswojo w stolicy Meksyku niż na zatłoczonych ulicach Delhi. Hindusów z ich kradzieżami porównałbym do małych złodziejaszków, kanciarzy. O tym kraju krąży wiele negatywnych opinii i wiele niestety z nich jest prawdziwa, jednak opinie są powtarzane często przez osoby, które nigdy tutaj nie były. Podróż tuk-tukiem i obserwacja otaczającego nas świata skłania mnie do refleksji, jakie są Indie. Odpowiedź jest prosta i złożona zarazem. Indie, jak każdy inny kraj, mają swoje jasne i ciemne strony. Dla nas eksploracja obu tych stron daje ogromną frajdę, jednak to nie jest podróż dla każdego.
चूती तेरी फिल्म बना रहा है, हट जा।
Patrz, co tu się dzieje. Patrz, on jedzie do przodu, nie? Patrz. Ten gościu się przewraca, nie? Co tu się dzieje?
Oh, look at this guy.
A patrzcie, on jedzie dalej. Co tu się dzieje?
Ja pierdolę. He's very calm.
Patrzcie.
He's very calm. He's even even he and he's very, very calm.
On jedzie do przodu, wywraca jego. Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę. Ale India.
O, tu idzie sobie gościu z leżaczkiem. To jest piękne po prostu.
Oh my God. Oh my Buddha.
Patrzcie, patrzcie.
Podróż do Indii to przede wszystkim wielka przygoda, bardzo intensywne przeżycie, pełne wrażeń i doświadczeń. To zdobywanie czegoś wyjątkowego, doświadczanie zupełnie innego świata, odkrywanie odmiennych zachowań, a przede wszystkim spotykanie ludzi, z których każdy ma swoją niepowtarzalną historię życia. To jak podziwianie innej planety.
O! Zabrakło tylko gościa z bananami. To jest hit, nie? Zobaczcie, tutaj pan ma ananaski. Przed chwilą też na nie pluł, więc wydaje się, że prima sort produkt.
Pineapple.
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 Fresh and tasty.
Kiwi. Kiwi. Kiwi and some cherry.
Tutaj jeszcze dżinsy w promocji na środku są. O! Nieprawdopodobne.
Babka z walizką zaraz się przewróci.
Patrzcie, patrzcie. Patrzcie na tego gościa.
If you can drive here, you can drive anywhere.
Yeah, that's true.
Absolutne przeludnienie, choroby, które są widoczne na ulicach i wzmagana agresja z każdą następną minutą. To jest desperacja. Patrzcie na twarze tych ludzi. Patrzcie, co tu się dzieje. Oni tu próbują znaleźć jakieś rozwiązanie, ale na to chyba nie ma rozwiązania.
Tutaj nie ma znaczenia, który kierunek.
Nie, nie.
O.
To po prostu ma większą siłę przebicia.
Tak.
Dawaj przez środek, przez nas, przejdź.
<laughs> Ja bym próbował przez środek tuk-tuka przejść.
Jeszcze jedzenie można.
We've been exploring around New Delhi and now we are in Old Delhi. Yeah, and why we are here? We are here to complete our mission. It's because suppose if you're in Delhi, in this city, you're not been this part of the city, so forget it about it. You're not been in Delhi then.
Okay.
So that means you have to come here. And this is why we are here. So this part is one of the biggest shopping hub we have from the country. Where are about more than fifty thousand shops. Cześć!
Mi się podobał ten rozpierdol.
<laughs> Mi też. Cio, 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 cio. Ma taki pogłos w głosie. Słuchajcie. Cio, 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 cio. Cio, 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 cio.
Sari market, wedding market.
O. Potrafię zadbać o turystę. Kable z napięciem podniesie.
Przejdziemy? Okej, chyba jednak nie przejdziemy. Ale przy okazji możemy popodziwiać Barbera. A teraz przystanek na mango lassi a, i chai. Zaraz będziemy testować.
The best place in all part of Delhi for best chai and best mango lassi.
Really? Hmm?
I can say the best place in the world. So come and join me. <laughs>
Chai, czyli herbatka z mlekiem, przepyszna. Za chwilę będziemy testować mango lassi. Dobra, właśnie teraz no mam. Mm. Mm. To jest mango lassi. Mm. Przepyszne, nie? Taki, taki jogurt z mango, no.
Jogurt z mango, nie?
Jest naturalne, nie? To jest zrobione tutaj.
Pycha.
Nie no, pyszne. Jest bardzo dobre. Aha.
This is extra, because I have a cough.
Mm. Mm.
Because it's cold, so anyone can have it. It's cold. Yes. Let me share with you a story of my country people who work in this part of area, where they especially come from the countryside and they only work for five hundred rupees per day, which is nothing. fifteen thousand rupees per month. It's about hundred and sixty dollars. So in this money, they have to live themselves and support the family, which is they left back in the village, right? So the teenagers, you know, who always complain to their parents, we don't have a good car, good houses, and good life. If you want to know about the real life, come here one day, join me for this experience, and then I will show you how people live a real life. So stop complaining. You should appreciate what you have, what you achieve. Be happy, be strong, and Be yourself.
Arcyciekawe jest to, że jeśli taka krowa stanie na środku drogi, to po prostu cały ruch uliczny zostaje wstrzymany i nikt tej krowy nie przestawi w żaden sposób, nie spłoszy, nie nakrzyczy na nią, po prostu krowa jest czczona tutaj. Nagrywając trochę materiału na Instagrama, zwróciliście uwagę, że krowy tutaj nie są święte, a są czczone i samo określenie święte jest trochę zaczerpnięte z kultury zachodniej. Rozmawiałem na ten temat z Vinodem i to jakby jest pewien skrót myślowy. Krowy są uosobieniem bóstwa, dlatego my w kulturze zachodniej nazywamy ją świętymi. Po prostu Hindusi mają wielkie poważanie wobec krów. Na przykład teraz ta krowa jest w centrum miasta i tak naprawdę ta krowa stoi na takim, nazwijmy to trochę poboczu, ale gdyby była na środku drogi, też nie stanowiłoby to żadnego problemu, po prostu wszyscy by starali się ją ominąć, bądź poczekać, aż zmieni zdanie. Dzień dobry kochani, tym gorącym akcentem zaczynamy ostatni dzień w Delhi, a zarazem jest to pewne podsumowanie i tak się składa, że zabrałem Vinoda, albo to on zabrał mnie, bo właśnie teraz jesteśmy w jego biurze. Hi Vinod.
Hi.
Vinoda życie zmieniło się po spotkaniu z Cashem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, dlatego no, nie byłbym sobą, jeśli bym nie zapytał, jak jego życie wyglądało wcześniej.
Before I start with the tuk tuk, and my first job was when I started working, I was only sixteen years old, and my first job was doing a shoe shining, like cleaning a shoes on the street. And then, yeah, I came in city center. Then I learned English uh, by people. So in my whole life, I never been in school. Yeah, so this is the biggest surprise you have, guys, from me. And yeah, this is how I began my journey. And then I worked for one guy. Uh, I jumped in this business uh, with a tuk tuk. So he drives tuk tuk and uh, I speak English. So I bring the customers to him. And then and then I worked for him, you know, like next few years. And then and then, you know, I met my brother, Cash, vlog casha. And like, yeah, after this video, my life almost became a change. Uh, it's not because I'm earning money. I'm also meeting great people from Poland. And, and the big change is uh, the person who I used to work, now he's working for me. <laughs> Yeah, so it is, it's a, it's, it's all about your karma, you know. If you have a great karma, you can achieve anything or anywhere, you know.
And the biggest change about my life, which is we plan our dream house, uh, by my parents, now I'm making true.
Vinoda będziecie mogli poznać osobiście podczas naszych wycieczek w Skip Travel.
We know how to satisfy our customers, right? We, because we are not just working for money, we are working for our country, and this is how we are bringing people back, right? One adventure will be not, I mean, won't be a last adventure. I'm sure, like, if one person traveling, uh, with us through by your company, they will be recommend ten more people. Yeah, this is I guarantee you, because we, we know how, you know, how to, uh, take care of our customer. First of all, safe, secure, and we answer every co-, every their question, right? If anyone have any questions, so we are there, we are here for their answer. A lot of people says that in Poland, in different part of the world, like India is very dirty, India is crazy, India is dangerous. Nobody have a right to say about any country before they're traveling by themselves, right? If it's dangerous, so it can be dangerous your neighborhood, you never know. So please guys, stop saying this and uh, stop judging any country visiting by yourself. If you're if you're scared of this, not traveling, and then you know it's not make any sense. I mean, you should come and and see my country one day. So we are here to to show you how we live uh, and how the country safe is. Come and join us one day, and I will show you different side of the world. And India is another planet. Be- believe me, India is another planet. Just come and join us and have a beautiful adventure. So, namaste. It was my it was our final shot uh, from the video, and like the next.
Kochani, my teraz właśnie czekamy na wesele. E, stoimy sobie przy drodze. Ja tutaj mam garnitur, Dominika tutaj ma sukienkę. E, no i za chwilę się impreza zaczyna. Czekamy na naszego kierowcę tuk-tuka Rahula. E, on nas bierze do swojego domu. E, tam jest szansa, że się wykąpiemy. E, no i słuchajcie, w następnym odcinku zobaczycie, jak wygląda wesele w Indiach. Więc tym gorącym akcentem, tak całkiem znienacka, żegnamy się z wami.
Zostawcie subskrypcję. Pamiętajcie o łapce w górę. I przede wszystkim zapraszam Was na następny odcinek, bo jestem przekonany, że wesele w Indiach będzie absolutnym sztosem. To przed nami i wami. Dzięki za dzisiaj. Dobranoc, cześć. Kochani, zobaczcie to naszymi oczami. Wszyscy piją w takich plastikowych kubeczkach. Jest taki gar na środku, mówiąc ładnie, plastikowy pojemnik z jedzeniem. Wyobraźcie sobie, że to jest w Polsce.